Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w Szumileśnym Ogrodzie. Dzisiaj o nawozie zielonym zimą, ponieważ jest już przełom stycznia i lutego. Jest taka ciekawa opcja, żeby Wam coś pokazać i zachęcić Was do tego nawozu zielonego, do jego uprawiania, do siania, do użyźniania w ten sposób gleby. Znów taki odcinek na spontanie, po prostu wyszedłem i chcę odpowiedzieć tutaj na pytania, po co to siać w ogóle na jesień tak późno, jak ja to zrobiłem, czyli październik, listopad, że to już nie ma sensu. No to jest okazja właśnie w tej chwili pokazać, jak to wygląda i, i na zewnątrz, i w środku. Trochę takich odcinków, wiecie, na spontanie będzie, że wpadę na jakiś pomysł, wyjdę i nagram, bo muszę się trochę rozruszać, nie? Po tej przerwie od, od nagrywania ostatniej. Co to jest w ogóle nawóz zielony, jakie są jego zalety? Takie filmy są już na kanale, są filmy o grządkach, przypominam tylko o szklarni, o czymkolwiek, cokolwiek by Was nie interesowało, znaczy interesowało właściwie, to wpiszcie sobie grządki podwyższone, na przykład betonowe i dopiszcie zawsze w Szumilesie, to Wam znajdzie moje filmy, wejdźcie sobie na playlisty, staram się to jakoś katalogować, więc o wszystkim za każdym razem nie będę opowiadał, ale jest dużo materiałów, nawet o zielonym nawozie już trochę jest, o jego wadach, zaletach, bo, bo wady też jakieś tam swoje ma. I co to jest w ogóle tak szybciutko? No to zwykłe rośliny, które wysiewamy po to, żeby użyźniły glebę, po to, żeby nie, nie była ona goła, żeby nie dochodziło do erozji, żeby życie glebowe tam się rozwijało, żeby mieć materię organiczną, która się tu potem rozłoży, żeby to spulchnić tę glebę i tak dalej, i tak dalej. Natomiast dlaczego warto, uważam, wysiewać te zielone nawozy, pomijając już te wszystkie ich zalety? To tak, po pierwsze, nie są one drogie. Nasiona nie są jakieś strasznie kosztowne, nie trzeba używać nasion kwalifikowanych, tak, tak zwanych, czy no jakiejś bardzo wysokiej jakości, chociaż oczywiście można, jest większa pewność wtedy, że mamy to, co chcieliśmy mieć. Natomiast można używać najróżniejszych nasion tych, tych roślin na zielony nawóz jest mnóstwo, łubin, łubin, seradela, gorczyca, żyto ozime, wyka gryka, rzepik, no i tak dalej, rzodkiew oleista, mnóstwo tego wszystkiego można wysiewać. One nie są bardzo drogie i no, myślę, że warto po prostu zastosować je, zwłaszcza że też nie jest jakaś praca z nimi bardzo ciężka, bo na przykład ja nie mówię, żeby nie używać, tylko po prostu jeżeli mamy przykładowo obornik, no to musimy go wyłożyć i wypadałoby go troszeczkę chociaż przegrabić, tak jak zwykle ja robię, czy przekopać z ziemią, no to już się wiąże z troszeczkę większą pracą fizyczną, a tutaj właściwie wystarczy, że Wyrzucimy nasiona i grabiami troszeczkę przegrabimy ziemię i, i tyle. Nawet nie trzeba tego szczególnie podlewać, jeśli jest jakaś tam wilgoć w glebie, czasami coś popada, to ten nawóz będzie sobie sam rósł. Można używać przed sezonem, jako taki przedplon, międzyplon, w trakcie sezonu, czy zazwyczaj jako poplon po, po sezonie. Myślę, że jest ten nawóz, ta, ta, taka forma uprawiania jakby nawozu, dziwnie to może brzmi, jest dosyć tania, jest dosyć łatwa i warto ją zastosować. Tym bardziej, że jak widzicie tutaj mamy bardzo różne zimy. I teraz co ciekawe jest, ten nawóz, który wysiałem w miarę wcześnie, bo to był chyba wrzesień, jeśli dobrze pamiętam, to wygląda tak jak tutaj. Czyli tak, rośliny porosły fajnie, mogłem już je nawet ściąć i po prostu zostawić na ściółkę lub też trochę przekopać, związać z glebą, ale ja stwierdziłem, że je zostawię, zobaczymy, co się będzie działo. No i takie duże rośliny troszeczkę poprzemarzały, trochę je przygniótł śnieg, połamał, jak tutaj przez chwilę padał, dużo go nie było, no ale coś tam popadało. I ta pogoda generalnie może nie zabiła wszystkich roślin, bo jak widzimy, to, to jeszcze rośnie coś nie coś, ale no one już takie są klapnięte, wypadałoby je faktycznie tutaj poskładać na tę grządkę i, i niech one sobie leżą, niech się rozkładają, czy przerzucić je na kompost, czy no tak już to wygląda yy, i estetycznie nieciekawie i yy, średnio co to daje w tej chwili poza ściółkowaniem. No jeszcze coś tam rośnie, ale już takie to jest no trochę nie takie jak powinno być. Tu natomiast mamy nawóz zielony, ten sam, ta sama mieszanka, który, który to wysiałem w listopadzie i zrobiło się już wtedy zimno, więc jest go bardzo mało, bo część roślin przemarza, to nie, nie każda przetrwa mrozy. Natomiast były na tyle małe te mrozy, że jeszcze dużo roślin przetrwało, tylko są maciupkie, jak widzicie, tak? I w takiej formie ten nawóz jest taki też średni, bo nie, nie, do, nie zadarnia dobrze, nie zasłania tej gleby, do tej erozji trochę tutaj dochodzi, też nie popracowały korzenie tak super dla niej, więc tutaj można powiedzieć, że wysiałem no, w dobrym terminie, w sumie jakbym to ściął i przekopał, to by było ok, ale do takiego pozostawienia no to trochę taki bałagan się zrobił, tu troszeczkę za późno, a tutaj mamy nawóz, który no mógłby jeszcze troszeczkę podrosnąć, ale fajnie teraz w ogóle wygląda, fajnie jeszcze sobie, jak teraz w ogóle jak nagrywam, to jakieś kilka ciepłych dni jest, to coś tutaj jeszcze pewno podrośnie, część może trochę przemarzło, ale zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Ja to wysiałem w październiku, po prostu jak grządki opróżniałem z różnych warzyw, to tak nieregularnie, że tutaj, tutaj wcześniej no to to było wysiane, a tutaj później no to tak sobie radzi, jak sobie radzi, nie? Tak no bardzo, bardzo kiepskawo w sumie, więc Tutaj mamy taką sytuację, że są bardzo trzy bardzo różne stadia tego samego dokładnie nawozu, tej samej mieszanki i to wszystko jest zależne od pogody. To znaczy im później, tym mniej to wszystko urośnie, ale zachęcam zawsze do wysiewania, nawet jeśli są wątpliwości, że to już jest za późno zdecydowanie, ponieważ okazuje się, że u mnie tu w centrum Polski no taka jest ta zima, jakby jej nie było, to cały czas taka jesień właściwie trwa. I jednak te nawozy cały czas tę ziemię przykrywają, przynajmniej te, co zostały wcześniej wysiane, i jakoś tam dla niej po prostu pracują. Dlatego opłaciło się, chociażby dlatego, że mam tu dwie, trzy, cztery właściwie można powiedzieć grządki tym nawozem przykryte. No i tutaj, tu już gorzej, nie? Ale to jest kwestia właśnie robienia różnych doświadczeń. A tutaj, słuchajcie, moje dzieciaki mają grządkę swoją, też im wysiałem ten nawóz zielony. Już dokładnie nie pamiętam, w jakim to było terminie, ale jak widzicie, też całkiem, całkiem przyzwoicie wygląda, no jak na przełom stycznia i lutego. Ta grządka tutaj jest cały czas właściwie w cieniu, bo w tej chwili słońce tam, zobaczcie, jest tak nisko. Już się zbliżamy tam do jedenastej godziny chyba za chwilę i cały czas jest za drzewami, więc ta grządka to praktycznie cały dzień jest w cieniu, a jednak ta zima jest na tyle, można powiedzieć, kiepska jako zima, że te nawozy sobie tutaj rosną i cały czas pracują. Chyba najlepiej w ogóle z tych wszystkich grządek, co, co, co wysiałem. Także tutaj się też to opłaciło. Idziemy do szklarni, tam jest najlepiej. Już do szklarni wchodzimy, tylko chciałem nadmienić, że jeśli dobrze tylko pamiętam, bo ja też nie robię aż tak szczegółowych notatek, ale wydaje mi się, że dobrze pamiętam, że w szklarni wysiałem w tym samym terminie nawóz zielony, co tutaj. To był nawet nie wiem, czy nie ten sam dzień, czy dzień po dniu jakoś, jakoś wysiewałem. I zobaczmy, co się dzieje tutaj. Zobaczcie, jak fajnie, jak zielono. Dla porównania jeszcze może tak, no trochę mi kiepsko, trochę mi tu kiepsko złapać kamerą, ale widzicie tu, co się dzieje, a tu nie? Tutaj jest elegancko, naprawdę. Na pewno gryka padła, bo był przymrozek tutaj. Na pewno słonecznik padł, który tam też dorzuciłem, bo akurat miałem jakieś nasiona. Takie rośliny, które były bardzo wrażliwe na temperaturę, no to padły. Ale zaletą mieszanek jest to, że jedne padną, drugie rosną. Także zawsze coś tam się dzieje. W tej chwili mamy tu kilka stopni na plusie. Ja zaraz sobie otworzę szklarnię, bo dzisiaj to ma być w ogóle ciepło i, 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 i sobie ją trochę przewietrzę. Tutaj oczywiście nie pada deszcz, bo tam na zewnątrz to nic nie podlewam, ale znaczy, przepraszam, ze dwa razy podlałem na jesień, bo była taka susza, że, że podlałem, ale teraz to już tam ze dwa miesiące nie podlewam.
A tutaj raz w tygodniu, czy raz na dwa tygodnie po prostu wejdę kilka konewek z tej deszczówki, co ostatnio też opowiadałem, tam mi się zbiera deszczówka z dachu szklarni do beczek na zewnątrz i, i, i kilka konewek tutaj wylewam, żeby no ta ziemia nie, nie była martwa, tak, żeby ona była po prostu żywa i cały czas, żeby pracowała. Ten nawóz ma, nie wiem, no najwyższe takie roślinki to mają z dziesięć centymetrów, może do piętnastu dochodzą, czyli jeszcze jest troszeczkę mały ten nawóz, ale nie przemroziło go i on wytrzymuje większość z tych roślin, jak patrzyłem i sprawdzałem w zeszłym roku, to wytrzymują tak do minus pięciu, sześciu stopni, powyżej, poniżej właściwie już później, no poniżej sześciu, czyli tam minus siedem, minus osiem, zaczynają padać. Jeżeli nawet na zewnątrz taka temperatura paduje, paduje, ta, paduje tam na zewnątrz <laughs> temperatura minus siedem, minus osiem, to tu paduje, będę panie, trochę wyższa będzie pewno, o stopień czy dwa, jak nie ma słońca, jak jest słońce, to dużo wyższa. No i przez to, że ja o tę glebę tu dbam, gdyby nie było wody, bo by zamarzło, gdyby był mróz, no to po prostu wnosiłbym śnieg, jeśli by był, jakby nie było, no to bym nic nie zrobił pewnie, no ale zawsze jakieś tam możliwości w ciągu tego sezonu się pojawiają, jakieś nadzieje, że to się nie, nie klapnie wszystko od razu i nie skończy się. Czasem jest pomocny śnieg, czasem jakaś właśnie deszczówka, czy woda w ogóle z węża. Oczywiście nie ma co się napinać jak baranie jaja i na siłę wszystkiego robić, ale warto zawsze spróbować, bo jeżeli by teraz przyszedł przymrozek, na przykład w styczniu, i cały mi ten nawóz ściął, całkowicie by te rośliny tutaj już później padły i, i, i no, zaczęły się rozkładać, to nic złego się nie stanie. No może nawet lepiej, bo nie musiałbym tego przekopywać, niszczyć, kosić tego, ścinać jakoś. Po prostu padłoby samo, nie? Przykryłoby glebę, zaczęłoby się rozkładać. Na wiosnę przegrabię delikatnie i wysieję sobie, co tam potrzebuję wysiać. Także moim zdaniem opłaciło mi się wysiewanie tych nawozów zielonych nawet późno, ponieważ jak widzieliście, to właściwie tylko na trzech grządkach na zewnątrz mam ten nawóz bardzo kiepski. Taki no zdecydowanie za mały urósł. Ja y, mógłbym tam jeszcze, wiecie, przykryć to na zewnątrz, na przykład agrowłókniną, nie? Zrobić taki namiocik i na pewno by sobie poradziło to i po, pewnie byłoby podobnej wielkości co tutaj. I może w przyszłości będę robił takie rzeczy, ale nie chciałem, bo to jest też kanał, żeby y, uczyć się razem z wami i, i po prostu robić różne doświadczenia i dzięki temu fajnie to moim zdaniem wyszło, że tutaj w szklarni, gdzie warunki są troszeczkę lepsze, o ile oczywiście się zadba o wietrzenie, żeby też to nie gniło ta, ta ziemia, żeby po prostu nie, ani nie przeschła, ani nie pleśń, pleśń, żeby się na niej nie pojawiała na, na wierzchu, bo to wtedy na rośliny też może wejść i zaszkodzić. Trzeba zadbać o wietrzenie, o to, żeby ziemia nie była sucha, ale też nie przelana i właśnie, żeby było to przewietrzone.
To jest bardzo mało pracy zimą, a ten nawóz sobie tutaj pięknie dla nas już teraz pracuje, więc tutaj wyszło super. Te grządki, co są tu, te dwie i ta jedna jeszcze tam, tam dalej, no to wyszły kiepsko, ale bardzo dobrze, że tak wyszły, bo mamy, widzicie, doświadczenie. Tu jest bardzo podobnie co w szklarni, z tym, że tu było około miesiąca wcześniej wysiane, także też to trzeba mieć na uwadze. Tu jeszcze sałaty w ogóle sobie tak wegetują trochę, no, <laughs> bo ciężko powiedzieć, żeby rosły. A to, co zostało wysiane w terminie, no już tak trochę klapło, nie? Nawet nie trochę, bo prawie że, prawie że całkiem. Więc dużo zależy od pogody. Pogody nie jesteśmy w stanie dobrze przewidzieć. Możemy co najwyżej tylko e, popracować nad czymś, mieć nadzieję, że się uda. E, a jak się nie uda, no to trudno. Nie jest to rzecz bardzo droga, ten nawóz zielony, te nasiona. Nie jest to coś, co musimy naprawdę bardzo o to bardzo, bardzo dbać, żeby, żeby to się jakoś tam utrzymało. Wysiewamy, od czasu do czasu podlewamy. Najwyżej po prostu stracimy trochę kasy, jeśli przyjdzie duży przymrozek i nam to zetnie. Ale jak widać u mnie w większości tych wysiewów opłaciło się to zrobić. Nawet wiecie co, chociażby żeby na to popatrzeć. Zobaczcie, jaka to jest żywa zieleń. Ja nic nie przerabiam tych, tych, tych zdjęć właściwie, co wam wrzucam na Facebooka, czy, czy tych filmów pod kątem kolorystycznym. Nawet mam kamerę tak ustawioną, żeby to jak najnaturalniej wyglądało i rzeczywiście to, co wy widzicie, to jest mniej więcej to, co ja widzę. Zobaczcie, jak fajnie jest spojrzeć na taką żywą zieleń zimą, wtedy, kiedy wszędzie dookoła jest tak trochę szaro, ponuro, nie? To tak tutaj może, tu może widać, o, na zewnątrz jak jest, a jak jest w środku. Jest taka, taka zieleń nadziei, że już niedługo wiosna. Znaczy ja w ogóle lubię bardzo zimę, więc ja nie narzekam nigdy na pogodę, ale, ale dla kogoś, kto lubi takie, na, taką nadzieję, że zaraz wiosna i zaczynamy, no to słuchajcie, no już właściwie zaczynamy, tak? Zaraz będą pierwsze wysiewy, niektórzy już zrobili. I jak się spojrzy na taką, na taką zieleń, to też jest fajnie. Dobra, bo się znowu rozgadałem. Siej ta te zielone nawozy i tyle. Na razie. Dajcie znać sami w komentarzach, jakie rośliny na ten zielony nawóz wysiewacie, kiedy. To zawsze ludziom trochę pomoże. Do zobaczyska, pa.